Should have learned bitches love cake.
Jo, cześć, witam wszystkich serdecznie z tej strony rXMaster, a to jest ostatni odcinek, w którym wykonamy sobie ostatnią finałową misję z wszystkich siedmiu misji specjalnych. I jak brzmi treść tej, tej oto misji? Należy upolować bestię w Fort David w rezerwacie Settle Creeks, używając halloweenowej farby. O, zadanie brzmi troszkę abstrakcyjnie. Dlaczego? Nie wiemy, co kryje się pod wyrazem bestia. Prawdopodobnie jest to niedźwiedź, bo w tym rezerwacie chyba nie ma innych drapieżników, tak mi się wydaje. Natomiast może być to również, może być to również, nie wiem, jakieś wapiti czy coś w tym stylu. Fort David. Fort David jest to miejsce na mapie, które znajduje się dokładnie tutaj. Tutaj jest Fort David i tutaj musimy tą oto bestię upolować. Więc tam się oczywiście wybierzemy. No i ostatnia sprawa, używając halloweenowej farby maskującej, czyli twórcy gry wymuszają na nas kupno farby, co jest troszeczkę słabe, moim zdaniem. No ale okej. Więc ja tam będę ruszał i miejmy nadzieję, że jakoś tą misję wykonamy. Brzmi troszkę dziwnie, ale, ale zobaczymy, jak tam będzie. Nagrodą za to, za wykonanie tej misji jest oczywiście trofeum i gemsy w postaci ilości trzech tysięcy. Tak więc zabieramy się do roboty i kończymy to ścierwo jak najszybciej. Dobra, znajdujemy się już w okolicach tego całego Fort David, czy co to jest. Wyświetlił mi się przed chwilą komunikat informujący mnie o tym, żebym miał oczy otwarte, bo gdzieś znajduje się bestia. Gdzieś czeka na nas bestia. To na pewno nie jest bestia, której szukamy. Tak mi się wydaje. Samica jelenia wirgińskiego na pewno nie jest bestią. Natomiast co do tej bestii, jeszcze sobie tak przemyślałem. Wydaje mi się, że, że jest to niedźwiedź. Jeżeli nie jest to niedźwiedź, to być może jest to dzik. Czy tu są dzikie świnie, tego nie pamiętam. Ewentualnie może jakiś byk wapiti, coś ten, coś ten deseń, bo nie wydaje mi się, żeby to był, nie wiem, jakiś jakaś taka łania, no, bez przesady. Chyba że to jest totalnie strollowane. A tutaj jest to całe Fort David. No nic. Ja tu chwilę pochodzę, pokażę wam, jak te takie, to są jakieś ruiny czy coś w tym stylu. Jak to wygląda. Może akurat uda mi się coś wypatrzeć. Nic. Skupiam się na niedźwiedziu przede wszystkim. Farby już zaaplikowałem.
Więc jest chyba ok. A tutaj rośnie dynia. Powiem wam, że ten obszar jest troszeczkę... Troszeczkę sporawy. Wydawało mi się, że on jest troszkę mniejszy, a te ruiny są troszkę porozrzucane, jak widać. Ale póki co nie widzę żadnego obiektu, który mógłby się wydawać na tego, którego szukamy. No i nic, ja tu się tam będę skradał i jak coś znajdę, to się odezwę. Yo. Jestem z powrotem. Widzicie to? Widzicie to? To jest chyba nasza bestia, kurwa. Królik. Obczajcie, unikatowy królik. Ma takie niebieskie plamy na oczach. I to jest chyba nasz... Nasz wariat, którego musimy ubić, kurde. Wypatrzenie go nie było problemem, bo no świeci się jak pojebany. Ale kurde, pierwszy raz widzę coś takiego. On cały czas jest w ruchu, cały czas tam, tam ten tego ogarnia. Ciekawe, czy się zachowuje jak na normalny królik. I muszę w ogóle zobaczyć, czy... Wziąłem, wziąłem, Boże, wziąłem. Wziąłem coś na króliki. I nic, spróbuję go podejść. Kurde. Ale nie spodziewałem się, że, że to będzie królik. Chociaż jeszcze nie mówię, że to to, ale... Ale troszeczkę zbita. <laughs> Jak tak, to twórcom się udało. Ale zajebiście wygląda. Kurde, te oczy. Takie niebieskie. Tylko teraz podejść go, podejść go to jest ważna sprawa. O, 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 już nas wyhaczył. Więc sobie troszeczkę położymy się i w ogóle pójdziemy sobie tędy. Ucieka? Nie. Chociaż? Nie, nie ucieka. Czy tutaj tak se skacze? Spróbuję go wyspotować. I spróbuję go może ustrzelić stąd. Chociaż może nie. A no, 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 no. Tak jakby tutaj coś pilnował. Take down the base computer. What the heck was that? Chyba to to, kurde. Chyba to to. Zobaczymy naszego królika. Naszą bestię. <laughs> Ale zajebiście wygląda. Obczajcie te oczy. LOL. Ale zajebisty. Zbieram go. Został w ucho. Ma równe tysiąc. Czyli podejrzewam, że to jest ten unikat. Ale zdjęcie to obowiązkowo, panie. Tak. Tak, żeby te oczy było widać. Zajebiście.
LOL. Ale mi się podoba ten królik. Wyjebisty był. Tylko teraz ja muszę sprawdzić, czy ta misja się wykonała. Chyba się wykonała, ale jeszcze to szybko sprawdzę. Dobra, jestem z powrotem, sprawdziłem to wszystko i okazało się, że ta misja... Że udało się wykonać tę misję, to było wszystko. To była nasza bestia. No nie spodziewałem się, że to będzie królik, naprawdę. Że wcześniej znalazłem ślady królika i tak pomyślałem, nie no, królik? Serio? Nie ma takiej opcji. No a potem zobaczyłem te świecące oczy z kilometra, to byłem prawie że pewny, że to jest nasza bestia, którą musimy ubić do tej misji. Natomiast ja kończę. Odcinek pewnie krótki. Długo jakoś nie trwał. I tutaj zakończymy sobie naszą przygodę. Skończyliśmy, zrobiliśmy wszystkie misje, zdobyliśmy trofeum. Wszystko pięknie, ładnie, zajebiście, cacy. I widzimy się tam kiedyś w następnych odcinkach. Może znowu kiedyś tam dodadzą jakieś nowe, fajne misje tego pokroju, tego, tych właśnie. Miejmy taką nadzieję, bo te były całkiem spoko, podobało mi się. Szczególnie ten królik. Dobra, żegnam się z wami. Słyszymy się i widzimy tam kiedyś w przyszłości jeszcze. Do usłyszenia, na razie, hej, spa.